Cześć, witajcie. Oto Bloody B sto dwadzieścia. Sporo widzów prosiło mnie o testy tej klawiatury, niedrogiej membranówki, którą czasami można kupić nawet za stówkę, więc cena nie jest przesadzona, a dzisiaj zobaczycie, co ona potrafi. Dokładne, aktualne ceny macie także w linku w opisie filmu, więc zapraszam do sprawdzenia. Zaczynamy. Przed nami Bloody B sto dwadzieścia, klawiatura membranowa wyposażona także w czerwone L E D. Natomiast powiem Wam, że muszę tutaj przyznać, że troszeczkę się rozczarowałem, ponieważ te L E D są przy zapalonym jakimkolwiek świetle praktycznie niewidoczne. Zobaczcie, wyłączamy, mamy pierwszy stopień, drugi, trzeci, czwarty i nawet na tym czwartym, najjaśniejszym, no ledwo co tutaj widać. W ciemnym pokoju są widoczne, ale zobaczcie, jakoś to po oczach specjalnie nie razi. Tak więc te L E D są tutaj naprawdę bardzo, bardzo delikatne. Obok kontrolki L E D ów mamy też przycisk do włączenia trybu gamingowego, który blokuje chociażby klawisz Windows. Mamy też do pobrania oprogramowanie do tej klawiatury. Jak widzicie, mamy tutaj cztery klawisze gumowane, takie antypoślizgowe do grania, typowo dla graczy, a w zestawie mamy też jakby to wymienne, zwykłe nakładki, jakby komuś takie nie pasowały. Mamy też tutaj narzędzie do wyjmowania tych nakładek. Oczywiście nie zabrakło instrukcji obsługi pokazującej chociażby, jakie tutaj mamy multimedia, jakie mamy funkcje. Mamy także funkcję chociażby AutoShot i TurboShot. Producent zaznacza tutaj, że klawiatura jest bardzo dobrze zabezpieczona przed wodą. Wszystkie układy elektroniczne powinny przetrwać kontakt z płynami. Jest oczywiście anti-ghosting, wytrzymała spacja oraz jedna milisekunda reakcji. Zobaczcie. Tak wyglądają same klawisze. Układ jest typu U S, z tym, że mamy duży Enter, a standardowo długi backspace i długie shifty. Duży Enter oczywiście może wiele osób ucieszyć. Co do nakładek, powiem Wam, że są niezłe, są dość duże, natomiast są tylko delikatnie wyprofilowane pod palec, taki kształt mają. I zauważyłem tutaj pewne niedoróbki, chociażby Ctrl F N mają takie tutaj jakieś białe kropeczki, są to pewnie jakieś wady fabryczne tych nakładek. Nie dzieje się nic z tym, ale wizualnie robi takie sobie wrażenie. Mamy także zintegrowaną podpórkę pod nadgarstki, ale jest ona króciutka, więc dużo nam tutaj nie daje. Zobaczcie sobie, jaki jest układ klawisza, jak ta klawiatura w ogóle jest ukształtowana. Powiem Wam, że jeśli chodzi o design, całkiem ciekawie to wygląda. Od spodu mamy otwory na przeciekanie płynów, jakby się coś wlało. Mamy też gumowane tutaj stópki i podwyższenia też gumowane i klawiaturka blatu trzyma się całkiem dobrze. Zobaczcie, na podwyższeniach stawia opór A bez też jest fajnie. Mamy czcionkę taką dość charakterystyczną dla Bloody. Mamy też multimedia, wyłączenie dźwięku ciszej, głośniej, play, pauza, stop, do tyłu, do przodu. Tak więc taki podstawowy zestaw. A jeśli chodzi o pracę klawisza, posłuchajcie. Klawisze są ogólnie dość ciche, ale nieco się kołysają. Dobrze działa spacja i enter. Nie ma tego efektu kołysania. Natomiast no, bywają klawiatury membranowe cichsze. Za chwilkę zobaczycie także, jak poradził sobie w tej klawiaturze anti-ghosting. Więc myślę, że nikogo w domu tą klawiaturą nie obudzicie, a tak jak powiedziałem, jest to klawiatura średnia pod względem głośności pisania. Rzut oka na układ klawiszy, taki delikatnie schodzący układ schodkowy i klawiaturka jest generalnie bardzo lekka, ponieważ w całości praktycznie jest wykonana z plastiku. No dobrze, sprawdźmy sobie teraz anti-ghosting tej właśnie klawiatury Bloody B sto dwadzieścia. Zaczynamy standardowo od strefy gracza. Uwaga, lecimy cztery, cztery, no tylko cztery, ale niektóre inne dociąga więcej. No ale losowo lecąc, zobaczcie, rewelacji nie ma, tam sześć, siedem, to jest tutaj max. Ten anti-ghosting jest powiedzmy taki sobie, bez rewelacji, nawet jak na membranówkę. A więc bywało lepiej w membranówkach, jest po prostu tak bardzo przeciętnie. No dobrze, widzieliście, pora podsumować. Mamy tutaj klawiaturę wykonaną praktycznie w całości z plastiku, o dość przyjemnej pracy klawisza, nieco głośniejszej niż niektóre klawiatury konkurencyjne oraz nieco chybotającymi się nakładkami. Natomiast generalnie jako membranówka sprawdza się jak najbardziej. Do tego mamy oprogramowanie i te ledy, które są słabe, ale w ciemnym pokoju widać je, więc no, jakąś tam funkcję spełniają. Nie rażą co prawda po oczach, nie są jakieś mega jasne. Rekompensuje to też fakt, że całość mamy w cenie około stu złotych, więc jest to dobra cena jak za taką klawiaturę. W tej cenie jedna z lepszych klawiatur membranowych występujących na polskim rynku. Model popularny, model myślę, że wart polecenia. Tak więc na dzisiaj to wszystko. Widzimy się w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was, cześć!